Szczęść Boże, siostry i bracia. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Orędzie Maryi. Drogie i kochane dzieci, dziękuję, że odpowiedzieliście w sercu na moje wezwanie i dziękuję, że zgięliście kolana. Dzieci moje, popatrzcie wokół siebie. Nic nie jest już jak wcześniej, ale wy szukacie miłości. Bądźcie miłością dla swoich braci. Bądźcie miłością dla tych, którzy cierpią. Moje prawdziwe dzieci światłości okazują miłość. I to tak, że jest ona niemal dotykalna. Dzieci moje, mówię wam raz jeszcze, nie bójcie się, nie trwajcie w niepokoju, ponieważ te uczucia nie pochodzą od Boga. Bądźcie światłem dla waszych braci i radźcie im, żeby szukali schronienia w moim niepokalanym sercu i w sercu mojego Jezusa, gdzie znajdą radość i pociechę. Módlcie się za Amerykę, gdyż zostanie zdeptana. Ja jestem przy was. Nie bójcie się tego wszystkiego, co zobaczycie, bo wszystko zostanie odnowione. Nie odczuwajcie, nie budźcie w sobie uczuć złości, ale czystej radości. Teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Siostry i bracia, Mama nieustannie przynosi nam miłość Bożą, przez którą dodaje nam sił. Ukazuje kierunek, gdzie, jak, w jaki sposób podążać, by osiągnąć życie wieczne. Ona, żyjąca w sposób doskonały w woli Bożej, chce tak jak Bóg, by wszyscy zostali zbawieni. Dlatego w sposób szczególny zaprasza nas do pokuty w różnych wymiarach naszego życia, za nasze siostry i braci będących daleko od ścieżek Bożej miłości.
Ukazuje nam pięć duchowych kamieni do walki z siłami zła: Eucharystię, spowiedź, Słowo Boże, post i modlitwę różańcową. I dopiero wszystkie one, praktykowane sercem, tworzą duchowe środowisko codziennego wzrostu i zanurzania się w woli Bożej. Ponieważ Ojciec zaprasza nas do całkowitego zaangażowania się w relacje z Nim. Siostro i bracie, czy poruszasz się już po ścieżkach woli Bożej? Czy w tej drodze towarzyszy Ci Królowa ludzkich serc? Jaka jest Twoja odpowiedź na zaproszenie Mamy Maryi? Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję. Tak by zgodnie z wolą Boga, naszego Taty, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. I módlcie się, byśmy dalej z Bożą konsekwencją prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.